Witam w Myślenicach. Festiwal Funduszy Europejskich. Czas zacząć odlotowo.
Fundusze europejskie umożliwiły stworzenia podmiotu, który pozwala im realizować. Sami są za ten biznes odpowiedzialni, mówiąc krótko, integrują się ze wszystkimi pełnosprawnymi na takich samych warunkach, no i dzięki temu mogą funkcjonować zupełnie normalnie.
Z funduszy otrzymaliśmy ponad półtora miliona złotych. To jest bardzo duży zastrzyk, zastrzyk pieniężny, dzięki któremu mogliśmy między innymi właśnie zakupić ten profesjonalny sprzęt oraz doposażyć trasę, stworzyć ją bezpieczną, czyli oznakować i, i, i odpowiednio ubić, uszytrować.
Myślę, że śmiało można powiedzieć, że Miękinia bez funduszy nie, nie, fun- nie funkcjonowałaby na pewno w taki sposób, jak funkcjonuje w tej chwili i dała nam poważny impet do tego, żeby działać.